Widzowie, ogólnie mamy już własny klub. Mam własny klub. I w opisie dam wam do niego link. Ogólnie nazywa się X Best. Są na razie moi koledzy tylko w nim, ale później jeszcze ktoś będzie. No tak. To możecie dołączać. I X dużej bez małej. I tak to będę dawał link w opisie i w komentarzu. Dlatego jest taki krótki ten film. I jeszcze ważna jedna ważna rzecz. Dajcie subika, łapkę w górę i dzwoneczek. To jest też bardzo ważne, widzowie. I dlatego on jest taki krótki, bo musiałem was poinformować, że już mamy własny klub. No to do zobaczenia, widzowie, w następnym odcinku.